No hej, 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 cześć, witajcie, z tej strony Maciek i Klocki i najwyższa pora, żeby zrecenzować kurort narciarski z serii LEGO City. Wiele osób o niego pyta i macie rację, to jest najwyższy czas, żeby tym się zająć, w końcu aura nam sprzyja. osiemset sześć klocków, jedenaście minifigurek, całkiem sensowna liczba, tym bardziej, że mamy tutaj zróżnicowanych cywili, no i cena katalogowa to trzysta pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak tylko kontrolnie zerknijmy na ofertę Alto, no i tamta cena jest, wydaje mi się, bardziej adekwatna do zawartości i powiem Wam, że mnie już coś korci, żeby zbudować ten zestaw. On jest taki jakiś pocieszny, przyjazny, więc już otwierajmy i budujmy. Mi tam się bardzo podoba taki pomysł na duży zestaw z LEGO City, który zawiera elementy charakterystyczne dla wypoczynku w górach. No, podobny typ, ale oczywiście inna lokalizacja, to było otwarcie sklepu z pączkami, stolica i kilka tych setów dalibyśmy radę jeszcze wymienić. Tutaj znajdziemy na pewno kilka takich drobnych detali, które pozwolą upiększyć nasze makiety. Telebim, o którym chyba już wspominałem przy okazji co nowego, jak najbardziej jest fajny i takie znaczniki, mniejsze, większe, ni to sklepy, ni to punkty z gorącymi, rozgrzewającymi napojami, oczywiście bezalkoholowymi, <laughs> tutaj znajdziemy. Fajnie. Zobaczmy, ile mamy tych worków z klockami. Tutaj zaczęliśmy od tego, co tak średnio już lubię, bo tych helikopterów i tyle mam, i tyle razy one się pojawiają, że już powoli czuję przesyt, ale okej. Rozumiem, że jak to byłby nasz pierwszy helikopter, byłoby fajnie móc się pobawić na przykład z rodzeństwem, chociaż nie wiem, jak czasem mi piszecie, to <laughs> raczej myślę, że rodzeństwo jest przeszkodą w zbieraniu i kolekcjonowaniu Lego i, i w zabawie, bo często sobie wydzieracie te klocki. No w każdym razie mamy tutaj duży arkusz z naklejkami, kilka takich, co to użyjemy na jakieś pojazdy służby medycznej, no i tak jak mówiłem, te takie bardzo fajne, charakterystyczne elementy. Tutaj też, jeżeli chodzi o minifigurki, znajdziemy kilka ciekawych akcesoriów, takich właśnie zimowych. No i coś, co jeszcze na pierwszy rzut oka widzę, to sporo takich brązowych i piaskowych płytek, czy też elementów do tego głównego, największego budynku, chyba lecznicy. Okej, no to dajcie mi chwilę i widzimy się na recenzji. No powiem Wam, że dzieje się tutaj niemało i jestem pod naprawdę dużym wrażeniem, tym bardziej, że nie zdołałem tutaj upchnąć helikoptera. Oczywiście on się również pojawi na tej recenzji, spokojnie przejdziemy do pojazdów też. A te pojazdy w tym akurat secie są na wysokim poziomie. I zerknijmy tylko przez tą witrynę sklepową. No tamtego towaru jest dużo, półki się uginają i bardzo fajnie.
Można byłoby się tylko zastanowić, czy ten sklepik z ciepłymi napojami nie jest zbyt mały w stosunku do tego sklepu sportowego, ale to już są takie mniejsze niuanse. Natomiast jeżeli przyjrzymy się z bliska tej lecznicy i jeżeli byśmy tam zaglądali trochę od dołu, pod dach, no to widać dużo prześwitów i pewnie do tego budynku będę miał najwięcej zastrzeżeń. No to co? To lecimy, żeby omówić wszystko. Skoro ludzie tutaj przyjeżdżają, żeby zabawić się na śniegu, to zacznijmy nasze szczegółowe omówienie od snowparku. No i mamy tutaj tak zwany half pipe, czyli możemy sobie różne rotacje, rotacje z podporą wykonywać, różnego typu pewnie slajdy, ale do tego nadałaby się bardziej ta oto rurka i mogę sobie wyobrazić, że świetnie się tutaj śmiga na desce, trochę gorzej na nartach, chociaż pewnie dla takich ekstremalnych sportowców i to nie byłoby problemem. Mamy tutaj taki maszt z oświetleniem. Tego bałwana sobie darujemy, kiedyś tam po drodze go omówimy. No i są jakieś schodki, żeby tutaj ze spokojem się wdrapać, jeżeli ktoś od razu chciałby nadać swojemu zjazdowi takiego większego rozpędu. Co tutaj jeszcze można powiedzieć? Na pewno zabawy jest sporo i przypomina mi się taki element w zestawie Stolica, gdzie bardzo podobnie rozwiązano skatepark, a tutaj mamy snowpark. Jeżeli chodzi o ten tutaj sklep sportowy, jestem nim oczarowany. Pamiętacie zestaw otwarcie sklepu z pączkami? Tamte sklepy były dokładnie takiej wielkości i wtedy łącząc te dwa zestawy, to do siebie jak najbardziej pasuje. Tutaj mamy informacje o wyprzedażach. No, całkiem dużo promocji, ale czemu się tutaj dziwić? Ten sklep musi sprzedać asortyment, bo później pewnie w jakichś takich cieplejszych miesiącach, no będzie nieco gorzej. Tutaj mamy ten duży telebim i to właśnie może być transmisja na żywo z tego, co dzieje się w tym snowparku i już tak jak wcześniej Wam mówiłem, widać, że towaru jest sporo. Ba, zobaczcie na te pale, którymi jest wzmocniony dach. To jest naprawdę fajne rozwiązanie i zobaczcie tylko, że oczywiście ten duży monitor, ekran można schować, ale kto by go tam chował? To jest fantastyczny detal. Zerknijmy do środka. No miejsca mało, ale jest jakaś kasa, jest miejsce dla sprzedawcy i trochę tych różnych nart, rakiet, nakryć głowy znajdziemy, więc jest naprawdę super. Strasznie szkoda, że ten straganik jest aż tak maciupeńki. Podobają mi się te wszystkie logówki, informacje, menu. No może tylko na tej girlandzie warto by jednak zrobić czerwonego kwiatka, a nie takiego gładziaka okrągłego. Fajnie, że mamy małą choinkę, a jakbyśmy jeszcze do środka zajrzeli, to tutaj może się czasem przygotowywać jakiś grzaniec. Tak mi się wydaje, ale nie wiem, może to tylko gorąca czekolada właśnie w takim garnczku. No fajnie, można to sobie rozbudować, można, a nawet trzeba, bo wtedy wyglądałoby to o niebo lepiej i pasowałoby do tych innych, nieco większych budynków.
Jeżeli mówimy o parterze tej bazy ratunkowej, jest tutaj naprawdę przyzwoicie. Informacje na temat aktualnej pogody, na temat stoku, czy jakieś trasy są zablokowane, czy są tam jakieś problemy, czy wszystko jest ok. Więcej informacji znajdziemy tutaj po tej stronie budynku i tam również jest nadrukowany element, także bardzo fajnie to nadaje takiej głębi temu zestawowi. Po drugiej zaś stronie znajdziemy komplet narzędzi, które mogą się przydać do akcji ratunkowych. Wejdźmy pięterko wyżej. Jak się przyjrzymy tutaj temu wszystkiemu przez dłuższą chwilę, to dostrzegamy taką kanciastość. Niby okej, bo wykorzystano fajne, takie jak ja to mówię, palisadowe klocki, które trochę tutaj detali nam dodają w fakturze tej fasady, ale z drugiej strony, no ta kanciastość jest dosyć duża. Balkon jest tak mały, że ledwo tutaj minifigurka się wmieści, a i tak trzeba było zrobić drzwi otwierane do środka. Szkoda, że nie zdecydowano się wysunąć chociażby o jeden stud cały ten balkonik. Mogłoby to lepiej wyglądać, ale z drugiej strony wtedy od boku trzeba by jakoś to obudować. Podoba mi się to, że trochę tutaj niektóre elementy tego budynku są wysunięte i nadaje to znowuż głębi. Głębia to chyba jest słowo, które będzie no, dominować w tej recenzji. Nie wiem tylko, dlaczego nie zdecydowano się na jakieś odważniejsze zagospodarowanie dachu. Jest jakaś antena komunikacyjna, okej, ale czemu ten śnieg jakoś tak grzecznie leży przy krawędziach? I co oznaczają te takie okrągłe placki śniegu właśnie? Czy coś tutaj jest, jakaś, nie wiem, wentylacja, która jest akurat mocniej zaśnieżona? Trochę szkoda, że nie zdecydowano się jakoś nieregularnie tutaj jakiejś puchatej pierzynki położyć. Ajajaj, na dworze taki mróz. Wejdźmy zatem do środka, do tej bazy ratunkowej, bo sporo czasu żeśmy spędzili na zewnątrz. A w środku wszystko, żeby wyleczyć jakiegoś nieostrożnego pacjenta, no bo możemy tutaj i założyć jakiś gips, jakiś opatrunek. Po stronie prawej mamy chyba komputer, żeby zarejestrować nowych pacjentów, a do góry byłoby chyba takie centrum łączności, żeby szybko odebrać komunikat o jakimś wypadku w górach i żeby móc ruszyć tymi pięknymi pojazdami na ratunek turyście. Znajdziemy tutaj i trochę czekanów, i lornetkę, i jakąś krótkofalówkę i zobaczcie, praktycznie każda klameczka jest obudowana takim pieńkiem. Fajny detal, który jednocześnie nasuwa skojarzenia z bardzo przytulnym miejscem. Nie wiem tylko, jak można byłoby się dostać na tą górę, bo nie widzę tutaj ani schodów, ani drabiny. No i tak sobie pomyślałem, że skoro jest to baza ratunkowa, jeszcze tutaj dużo ludzi trenuje jakieś wyczynowe sporty, to przydałyby się jeszcze jakieś kule, może jakiś wózek inwalidzki, no trochę jednak ta lecznica słabo zaopatrzona.
A jeżeli chodzi o helikopter, powiem Wam, podoba mi się, przypadł mi do gustu, między innymi dlatego, że tutaj jest tak dosyć mocno opływowo, wykorzystano po prostu odpowiednie elementy, także ogon zbudowano całkiem ciekawie, rzadko kiedy wykorzystuje się w środku elementy typu technik i później narzuca się na to takie oto tuby, okrągłe, cylindryczne elementy. Oczywiście dwa wirniki działają, bo co mają nie działać? Z jednej strony mamy kamerę, może tutaj jest jakaś podczerwień zamontowana i wtedy łatwiej szukać tych nieszczęsnych rozbitków, którzy gdzieś tam utknęli, a z tej strony wydaje mi się, że można byłoby podpiąć nosze, żeby przetransportować jakiegoś pacjenta do szpitala miejskiego. A? Dobrze to wymyśliłem? Chyba tak, chociaż nie widziałem tej informacji ani w instrukcji, ani na opakowaniu. Oj, podobają mi się te dwa pojazdy ratunkowe i to bardzo. Zaraz wytłumaczę dlaczego, ale jeszcze tak mi się nasunęło, że to mógłby być nawet osobny zestaw, gdzieś tak za około stówkę. Ja bym kupował, bo wygląda to nieźle i mielibyśmy coś około czterech minifigurek. Po pierwsze, jest tutaj fajna, spójna kolorystyka. Po drugie, zobaczcie, mały samochód, a zadbano o wszystkie potrzebne detale. Otwierane drzwi, jakieś tam lusterka, tutaj z przodu jest pług, który bez problemu dałoby radę odłączyć i wtedy mamy zwykły ratunkowy pojazd. Żeby wyciągnąć minifigurkę, po prostu sobie tutaj otwieramy. Tam w środku mamy oczywiście licznik, prędkościomierz, no i tutaj z tyłu, jakbyśmy musieli gdzieś podjechać, są narty, jest łopata i dwa kijki. Mało tego, tutaj, nie wiem czy wy to widzicie, jest skrzynka z narzędziami, a na górę można by jeszcze jakąś skrzyneczkę rzucić. Szkoda, że w sumie nam nie dano jakiejś skrzyni, bo do jakiegoś cięższego sprzętu albo żeby wrzucić i piłę, i toporek, to by się przydało. Z kolei jeżeli chodzi o skuter z przyczepką, też rozwiązano to bardzo fajnie. Nie ma problemu, żeby te nosze zdjąć. Tutaj jeszcze można coś podczepić. Sunie to bez problemu po gładkiej powierzchni, po dywanie. Dwie minifigurki się zmieszczą. Może tego jednego ratownika sobie tutaj wycofam, żebyśmy lepiej wszystko widzieli. No i od przodu przede wszystkim to wygląda fajnie. Nie jest tutaj nic udziwnione i obydwa pojazdy naprawdę sprawiają mi dużą radość. Tylko tutaj, jak teraz patrzę, nie wiem znowuż, czy to widać na kamerze, jest jakaś rysa na tym przodzie. No nie, trzeba Lego pakować w osobne woreczki, jakieś takie zabezpieczone właśnie te elementy. I ja naprawdę kończę tą recenzję, spiszę sobie numery właśnie dla tej szyby i piszę na Lego Serwis, że znowuż są jakieś uszkodzenia i proszę mi tutaj przysłać takie elementy, które nie są porysane. Pamiętajcie, że właśnie takie prawo nam przysługuje.
Jeżeli chodzi o minifigurki, tak jak wspominałem na początku, jedenaście sztuk, w tym trzy osoby z personelu medycznego, to jest liczba taka akurat. No widać, że jednak ta lecznica jest tutaj kluczowym punktem tego zestawu. Może zabierzmy tego bałwana, bo znowu on nie jest jakoś dobrze zbudowany. No jeżeli chodzi o bałwana, to chyba jestem zakochany w tym z minifigures kropka com i nic tego nie zmieni. Wracając jednak do tego setu, jest tylko jedna figurka, która ma alternatywny wyraz twarzy i jest to narciarka, która jest tak przestraszona, że ja bym się bał dzielić z nią jeden stok. Co jeszcze można powiedzieć na temat tych torsów? Nie ma tutaj nic takiego super unikatowego, bo wszystkie te torsy można było znaleźć czy to w kalendarzach adwentowych, czy to w innych zestawach, na przykład People Packach. Ale okej, przecież to nie mają być jakieś nie wiadomo jakie gwiazdy, tylko normalne ludziki. Może tylko szkoda, że nikt nie ma niczego nadrukowanego na spodzienkach. Przyjrzyjmy się jeszcze, co tam kryją pod tymi kaskami nasze ludziki z personelu medycznego. Aha, czyli to są te same motywy, które mieliśmy z tych badaczy Arktyki. Tutaj mogli to trochę zmienić albo dać im też alternatywny wyraz twarzy, bo oni chyba w tych hełmach nie będą cały czas siedzieć. Na plus zasługuje fakt, że mamy tutaj różne kolory czapeczek, no i jakiś kask, także coś tutaj da się zmiksować, żeby stworzyć nowych cywili. No i sweter. Sweter całkiem na plus. Spodziewałem się, że ten zestaw będzie dobry, ale nie, że aż tak. Na szczególną uwagę zasługują pojazdy. Zerknijmy, ile mamy tutaj tych naklejek. Ich jest niestety dużo, więc jeżeli w waszych oczach to dyskwalifikuje jakiś set, no to tylko informuję. Zerknijmy jeszcze na inną kwestię, czyli elementy zapasowe. Jest ten nadruk drewienka, którego dostajemy tutaj w dużych ilościach, strzykawka, ciasteczko, szalik i garść takich drobnych elementów. Dlaczego nie ma tutaj tego bandaża, czy też gipsu na rękę minifigurki? Wyobrażam sobie, że to łatwo zgubić, bo jest to element niewielki, a jednocześnie byśmy chcieli zmieniać pacjentów w tej bazie leczniczej. W ogóle jeżeli chodzi o tą bazę ratunkową, no to tam trochę było marnotrawstwo przestrzeni na tym pierwszym piętrze, trochę ładniej można byłoby rozwiązać dach, a jeżeli chodzi o inne rzeczy, no to zbyt mały ten kiosk z gorącymi napojami. Człowiek by również chciał, żeby coś jeszcze dorzucono do tego snowparku, ale akurat tego bym się nie czepiał. Ja tylko chciałbym, żeby za rok stworzono kolejny zestaw właśnie tego typu z małym klimatycznym hotelikiem. No, byłoby naprawdę fajnie. Coś, co jeszcze może bym dodał, to kilka jakichś pomponów dla tych ludzi, którzy obserwują snowpark lub na przykład oglądają transmisję telewizyjną z tych zawodów na żywo z Telebimu. Ale ocena końcowa będzie wysoka.
dziewięć na dziesięć i jeżeli zastanawiacie się, co sobie kupić w takim okresie zimowym, to jak najbardziej polecam ten właśnie zestaw. Oczywiście nie w cenie katalogowej, tylko znajdźcie sobie w dużo lepszej, na przykład na Alto. No i to by było na tyle. Dzięki za uwagę, bardzo dobrze się bawiłem przy recenzji tego zestawu i mam nadzieję, że Wy też. Hej, hej, hej!